Szanowni Państwo, witam i zapraszam na lokalny serwis informacyjny. Przed nami wiadomości z Zabrza. Dla Państwa sprawdzamy, co wydarzyło się w okolicy, poinformujemy o najważniejszych decyzjach lokalnych władz, wydarzeniach społecznych i kulturalnych. Zapraszamy.
Zakończyła się budowa nowoczesnego osiedla Zacisze w dzielnicy Helenka. Inwestycja ZBM-TBS to 64 mieszkania w czterech nowoczesnych, wielorodzinnych budynkach mieszkalnych z windami.
Ten rok jest dla mnie wyjątkowy, ponieważ w tym roku będziemy się z narzeczoną wprowadzali na dzielnicę Helenka Zacisze, żeby tutaj mieszkać. Przede wszystkim jestem bardzo zadowolony, że mieszkania zostały wykończone pod klucz. Generalnie właściwie trzeba tylko zaaranżować sobie wnętrze.
Łączna wartość tej inwestycji to prawie 27 milionów, ale nie ma lepiej zainwestowanych pieniędzy właśnie niż w dom, w dach nad głową, w tak piękne osiedle, jakie dzisiaj mamy okazję zobaczyć i tak naprawdę oddać już klucze mieszkańcom, którzy czekali z utęsknieniem na to, żeby zamieszkać w tak pięknej przestrzeni. Przestrzeń przygotowana dla 64 rodzin, patrząc wielopokoleniowo, bo jest i piękny plac zabaw, jest przygotowanych 90 miejsc parkingowych, są miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnościami, jest to już osiedle nowoczesne, wykorzystujące nowe źródła energii. Mamy też 4 wiaty rowerowe, czyli tak naprawdę takie kompleksowe podejście, myślenie o tym, żeby po prostu w Zabrzu żyło się dobrze.
Bardzo nam się podoba, jesteśmy mile zaskoczeni. Widać takie nowoczesne.
Szukaliśmy jakiegoś mieszkania i że tutaj się akurat zdarzyło, że będą budować, także złożyłam wniosek i udało się.
Będziemy tutaj mieszkać razem z mężem. Osiedle nam się bardzo podoba. W trakcie budowy tego często przyjeżdżaliśmy tutaj podglądać, jak przebiegają prace. W końcu doczekaliśmy się, możemy tu zamieszkać i mamy nadzieję, że będzie nam się tu dobrze mieszkać.
Inwestycja trwała 2,5 roku, zakończyła się sukcesem. Jest to przestronnie, jest to dużo zieleni, jest to wszystko w miejscu, plac zabaw, wszystko blisko, sklepy, szkoła tu właściwie za płotem. No wszystko, co mieszkańcy potrzebują, to mają tu na miejscu. Mieszkań mamy 64. Są to mieszkania dwu-, trzypokojowe z aneksem kuchennym i komórką lokatorską. W wielkości są od 52 metrów do 88 m2.
Mieszkamy tak naprawdę nieopodal, bo na Rokietnicy, więc dlatego tutaj też mój syn chodzi do przedszkola. Będziemy tutaj tak naprawdę przeprowadzać się, będzie blisko, zmiana przedszkola też nie będzie jakąś mocną różnicą dla niego. No a dwa, las niedaleko, zieleń, jakby koniec Zabrza, spokój, dla nas jest tak naprawdę najważniejszy.
Poprzez takie inwestycje, poprzez mieszkania w dużym stopniu dla młodych, Będzie to powodowało też, że ta demografia będzie w Zabrzu, tutaj w dzielnicy na lepszym poziomie, będzie też wzrastała. Widzimy, że zaraz za płotem jest jedna szkoła, są jeszcze inne szkoły na Helence, także myślę, że to jak najbardziej na plus dla dzielnicy.
W ochronę zdrowia, oświatę, odnawialne źródła energii czy też infrastrukturę wodno-kanalizacyjną inwestowane są w Zabrzu środki pochodzące z Krajowego Planu Odbudowy. Rozbudowa kampusu Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Rokitnicy to jedna z największych inwestycji realizowanych w naszym mieście przy wsparciu Krajowego Planu Odbudowy. Dzięki środkom pozyskanym przez uczelnię już w przyszłym roku otwarte zostaną nowoczesna hala gimnastyczna oraz aula wykładowa.
Ta nowa hala i aula będą budowane ze środków KPO, które uzyskaliśmy jako uczelnia w ramach właśnie tych ostatnich konkursów. Aula dydaktyczna i sala gimnastyczna da możliwość z jednej strony lepszej dydaktyki, ale z drugiej strony też zarówno prowadzenie zajęć wychowania fizycznego w trakcie studiów, ale też pozwoli na możliwość rozwijania zdolności sportowych po studiach, a mamy nadzieję, że biorąc pod uwagę realnie naszą liczbę studentów, że ta sala sportowa będzie także służyć mieszkańcom Rokietnicy czy Helenki.
Budynek został tak zaprojektowany, żeby w okresie, kiedy nie ma studentów, udostępnić go dla mieszkańców Zabrza.
Aula i hala to są środki z Krajowego Planu Odbudowy, 96 milionów. Oczywiście trzeba będzie dołożyć również trochę wkładu własnego, więc pewnie inwestycja zamknie się w około 120 milionach.
Prawie 24 miliony złotych z KPO trafiły już do Zabrzeńskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji.
Środki te uzyskaliśmy na inwestycje już zrealizowane. To są środki, które były przeznaczone na poprawę infrastruktury wodociągowej, poprawę infrastruktury kanalizacyjnej w mieście Zabrze, również rozbudowa przepompowni, oczyszczalni ścieków. Tak więc tych przedsięwzięć było tam dosyć dużo. One były pierwotnie finansowane poprzez kredyt komercyjny, który był oprocentowany dużo wyżej niż środki z KPO. I teraz właśnie tymi środkami spłaciliśmy znaczącą część tego kredytu, dzięki czemu rocznie będziemy w stanie zaoszczędzić na samych odsetkach około 1 300 000, więc myślę, że dosyć sporo. I te środki będziemy oczywiście mogli spożytkować na nowe inwestycje. W kwietniu tego roku złożyliśmy kolejny wniosek o finansowanie ze środków KPO, to jest tym razem 56 milionów. Tutaj już, jeśli chodzi o refinansowanie, to będzie tylko 6 milionów, natomiast pozostałe 50 to będą nowe inwestycje.
I tutaj największą pulę tych środków, bo ponad 20 milionów, planujemy przeznaczyć na odnawialne źródła energii, po to, żeby mieć pewność, jeśli chodzi o ceny tej energii, żeby móc sobie sprawnie planować, żeby móc tanio tą energię pozyskiwać, co oczywiście w przyszłości przełoży się na taryfy dla mieszkańców Zabrza. Mam nadzieję, że dzięki temu nie będą potrzebne podwyżki, że będziemy mogli, jeśli chodzi o cenę wody i cenę odbioru ścieków, czuć się pewni w tym sensie, że nie będziemy zaskakiwani jakimiś nagłymi ruchami.
Dzięki środkom z KPO zyskają również zabrzańscy uczniowie. W kilkudziesięciu szkołach powstaną bowiem nowoczesne pracownie do nauki o sztucznej inteligencji, nauk przyrodniczych, technologii, inżynierii czy matematyki.
Fundacja Odzyskaj Środowisko przekazała niezwykle potrzebne dary Ośrodkowi Wsparcia dla Kobiet Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta w Zabrzu.
Znajdujemy się w ośrodku wsparcia dla kobiet. W ośrodku funkcjonują dom i schronisko. Ośrodek jest na 25 osób. Obecnie mamy 20 osób w domu samotnej matki i 5 osób w schronisku dla kobiet. Jest to placówka, która jest wyjątkowym miejscem. Przebywają tu nie tylko kobiety samotne, ale również matki i mamy nawet ojca, który jest tutaj z dziećmi, który ma bardzo trudną sytuację życiową.
No, pierwszym jestem tu mężczyzną, który właśnie tu zamieszkał. No na razie też mam już pomału, wychodzę z problemów swoich. No ogólnie mi się tu podoba, jest tu okej wszystko.
Jest to szczególne miejsce dlatego, że osoby, z którymi tutaj pracujemy, którym pomagamy, są w bardzo trudnej sytuacji życiowej i chcą wyjść z tej sytuacji, tak? Decydują się na krok pracy nad swoimi problemami, nad rozwiązaniem tych problemów. No i my jesteśmy właśnie takim stworzonym miejscem do pomagania w ten sposób.
Mieszkam tutaj już pół roku. Tutaj jest przedzielone na dom samotnych matek i na schronisko. Ja należę do schroniska. Ogólnie mamy tutaj różne zajęcia terapeutyczne. Z rana zazwyczaj są zajęcia społeczności, gdzie rozmawiamy o swoich problemach, co nas boli, czy się z kimś tutaj dogadujemy, czy nie. Ja mam dużo swoich problemów, ale już jest ich coraz mniej. Więc takie konsultacje prywatne też tutaj są. Można się podzielić po prostu psychoterapeutą, on mówi co trzeba, co nie. Więc no, uważam, że ta pomoc, bo jeśli chodzi o mnie, no to cierpię na depresję.
z różnych powodów i po prostu tutaj jest tak jakoś lepiej.
To przede wszystkim miejsce z duszą, bo tak bym je nazwała, od 30 lat naprawdę prowadzone przez osoby, które no, mają w sobie też dużo empatii, bo to myślę, że bez tego nie dałoby się poprowadzić takiego domu matek z dziećmi, więc to jest też dla domu i prowadzenia tego ośrodka nowe wyzwanie. Jest też pan z dzieckiem, ale bardzo dobrze zorganizowana jest tutaj i przestrzeń, dużo środków zewnętrznych pozyskiwanych jest przez zarząd fundacji. Jest to też bardzo dobry pomysł właśnie jednego ze sponsorów, który wpadł na taki pomysł, żeby przede wszystkim elektronarzędzia różne, tak, czy też tekstylia, czy rzeczy, które po prostu mogą być przetworzone i odzyskane, stworzyć z nich nowe produkty i te właśnie paczki dzisiaj zostały przekazane tutaj do ośrodka. Osoby, które miały takie właśnie rzeczy, z których już nie korzystają i one nie miały zastosowania, do tego im po prostu przekazywały i tak jak dzisiaj pytałam, to 85% właśnie tych przekazanych rzeczy tak naprawdę jest w tym całym procesie recyklingu od nowa wykorzystane i z powrotem wraca do użytku.
Ten dom nie został przypadkowo wybrany, ponieważ z racji tego, że nasza fundacja współpracuje z miastem Zabrze już ponad 4 lata w ramach innego projektu Elektryczne Śmieci, zrodziła się idea przez fundację właśnie zagospodarowania niepotrzebnych rzeczy w ramach gospodarki cyrkularnej i obiegu zamkniętego, nadawania rzeczom nieużywanych nowego życia. W ramach tej współpracy były przekazywane różne rzeczy, między innymi przez mieszkańców Zabrza. Jest to sprzęt elektryczny czy elektroniczny, są to książki, są to zabawki, jest to również odzież, która była przekazywana do fundacji. To jest wszystko w ramach tego projektu i tej współpracy, którą między innymi mieszkańcy Zabrza wspierają, ale to jest projekt ogólnopolski.
Tym materiałem kończymy dzisiejsze wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego i miłego wieczoru i do zobaczenia.